Nazywam się Febrina Pires. Pracuję w sklepie Zbawienie w Los Palos, w Timorze Wschodnim. Kiedyś mój wujek zachęcał mnie do studium Biblii. Zapytałam go, dlaczego trzeba ją studiować. Bo to jest prawda, odpowiedział. Studium rozpoczęliśmy od tekstu z Ewangelii Mateusza, rozdział 6, wiersz 33. Bardzo mi się spodobał. Postanowiłam dalej studiować Słowo Boże.
6 ayat 33, fó-hatene ba ami. Depois ha'u hanoin ida-ne'e.
Razem z wujkiem przestudiowaliśmy całą serię lekcji biblijnych.
Ema barak dehan mate klamar la eziste iha ne'ebá, maibé mate ne'e lakon tiha.
Depois ami estuda, estuda, nia apá hanorin, hanorin to'o ami pelajaran hotu tiha. Depois ha'u sei
Później udałam się do Dili i zostałam ochrzczona w zborze Fomento.
Ami bá baptis iha Fomento. Depois ha'u mestre sira sai husi ha'u
Ponieważ święciłam sabat, nauczyciele wydalili mnie ze szkoły. Moja babcia zabrała mnie do Dili, ale tam też nie pozwalała mi święcić soboty. Ponieważ nie podobało mi się u niej, uciekłam do Los Palos, żeby móc uczęszczać do kościoła w sobotę. W Los Palos spotkałam brata Jalindoleya. Pracuję u niego w sklepie. Kiedyś do naszego sklepu wszedł klient i poprosił o papierosy. Powiedzieliśmy mu, że nie sprzedajemy papierosów. Zapytał dlaczego. Odpowiedzieliśmy, że palenie papierosów szkodzi zdrowiu, a klient na to: może i szkodzi, ale to nie wasze zdrowie, więc o co wam chodzi? Wyjaśniliśmy mu, że gdybyśmy sprzedawali papierosy, on by je kupił, zachorowałby i umarł. To my bylibyśmy odpowiedzialni za jego chorobę i śmierć. Oto dlaczego nie sprzedajemy papierosów.
Pracuję tu, żeby zaoszczędzić trochę pieniędzy. Gdyby była tu szkoła, a ja mogłabym święcić sabat, mogłabym też kontynuować edukację. W soboty chcemy uczęszczać do kościoła, a nie do szkoły. W Timorze Wschodnim adwentyści są mniejszością religijną. Nie mamy tu nawet jednej adwentystycznej szkoły. Modlimy się, żeby wkrótce w Los Palos powstała taka szkoła, abyśmy w każdy sabat mogli chodzić do kościoła zamiast do szkoły.
Nafatin sábadu-sábadu ami bá igreja, no ami la bá eskola.
Módl się za nas, za uczniów w Timorze Wschodnim, abyśmy mogli święcić sabat, kontynuując zdobywanie wykształcenia. Po nagraniu tego filmu, dzięki Twoim darom 13 soboty, w 2015 roku otwarto pierwszą adwentystyczną szkołę w Timorze Wschodnim.